Jeśli kiedykolwiek zdarzyło ci się przewijać media społecznościowe, ubolewając nad presją dzisiejszego świata, zastanawiając się, dlaczego nie możesz po prostu się zrelaksować i mniej przejmować się każdą drobnostką, to jesteś we właściwym miejscu. Na długo przed naszymi współczesnymi czasami pewni genialni faceci znani jako stoicy żyli w oparciu o zasady, które wiesz lub nie, mogą nas nauczyć, jak opanować sztukę nieprzejmowania się. Ta starożytna mądrość może wesprzeć nas w życiu, które wypełnione jest ciągłymi zmartwieniami. W ciągu najbliższych kilku minut odkryjesz 10 prostych, ale głęboko transformujących twoje życie stoickich zasad. Zasady te są antidotum na chaos, jakim jest życie w XXI wieku. Witaj w oświecającym świecie stoicyzmu, gdzie stare spotyka się z nowym i gdzie uczymy się sztuki szczęścia i samorozwoju. A teraz zaczynajmy. Numer 1. Zaakceptuj zmianę. Czy zauważyłeś kiedyś, jak bez wysiłku zmieniają się pory roku? Zimowy lód topnieje, by wiosna mogła rozkwitnąć. Jednak w obliczu życiowych zmian, czy to zmiany pracy, rozstania z ukochaną, czy przeprowadzki, stawiamy opór. Jak mądrze ujął to Epiktet, nie liczy się to, co ci się przydarza, ale to, jak na to reagujesz. Życie jest płynne i nieustannie się zmienia. Walka z prądem jest wyczerpująca. Lepiej jest dać mu się ponieść w stronę wolności i spokoju. Naturą życia jest zmiana. Tak jak Rzym nie został zbudowany w jeden dzień, tak i ty jesteś arcydziełem w trakcie tworzenia. Każda zmiana, każde potknięcie i zakręt dodaje unikalne pociągnięcie pędzla do płótna. Tak więc następnym razem, gdy staniesz w obliczu nieoczekiwanego zdarzenia, pamiętaj, że wszystko to jest częścią wielkiego, pięknego projektu zwanego twoim życiem. Numer 2. Szukaj rozwoju w przeciwnościach losu. Kto z nas nie stanął przed wyzwaniem? Może to ten okropny szef, niekończący się stos rachunków lub autobus, który zawsze się spóźnia. Łatwo jest narzekać, życzyć sobie, by życie było nieco łaskawsze. Ale Seneka powiedział kiedyś, że trudności wzmacniają umysł, tak jak praca wzmacnia ciało. Pomyśl o wyzwaniach jak o osobistych sesjach gimnastycznych dla twojej duszy. Kiedy pojawiają się przeszkody, zamiast pytać, dlaczego ja, zastanów się, czego mnie to uczy. Każda przeciwność niesie ze sobą lekcję i potencjał rozwoju. To tylko kwestia perspektywy. Gdyby stoicy byli dziś w pobliżu, prawdopodobnie powiedzieliby: daj z siebie wszystko. Numer 3.
Zaakceptuj naturalne cykle życia. Strata jest bolesna, niezależnie od tego, czy chodzi o ulubioną bluzę z kapturem, czy ukochaną osobę. Ale jak stwierdził Marek Aureliusz, strata to nic innego jak zmiana, a zmiana jest rozkoszą natury. W rozległym ekosystemie istnienia wszystko ma swój okres. Drzewa zrzucają liście tylko po to, by wypuścić nowe. Podobnie życie przedstawia końce i początki, z których każdy z nas się uczy i kształtuje. Zamiast kurczowo trzymać się tego, co było, stoicyzm zachęca nas do docenienia nietrwałości życia. To wezwanie do głębokiej miłości, ale również wdzięcznego odejścia. W końcu każdy zachód słońca robi miejsce dla wschodu słońca. Numer 4. Kontroluj to, co wewnątrz, uwolnij to, co na zewnątrz. Wyobraź sobie, jest deszczowy poranek. Właśnie przygotowałeś idealną filiżankę herbaty i w momencie, gdy masz zamiar ją wypić, twój kot ją przewraca. Dawniej mógłbyś się wściekać i obwiniać wszechświat za spiskowanie przeciwko tobie, ale oto stoicka mądrość do przyjęcia. Cierpimy bardziej w wyobraźni niż w rzeczywistości, powiedział legendarny Seneka. Prawda jest taka, że na większość rzeczy nie mamy wpływu. Herbata się rozlewa, koty są złośliwe. Ale co jest pod naszą kontrolą? Nasze reakcje. Zamiast pozwalać naszej wyobraźni malować ponury dzień przed nami, możemy wyśmiać to i zaparzyć kolejną filiżankę. Świat będzie rzucał podkręcone piłki, ale ważna jest nasza reakcja na nie. Więc następnym razem, gdy kot ci rozleje herbatę, pizza dotrze spóźniona lub zimna, weź głęboki oddech. To nie zimna pizza nam przeszkadza, ale nasza interpretacja. Numer 5. Ciesz się obecną chwilą. Marek Aureliusz powiedział kiedyś, nie pozwól, aby przyszłość cię niepokoiła, bo dotrzesz tam, gdzie chcesz, jeśli będziesz pielęgnować swoją teraźniejszość. Mamy XXI wiek. W każdej sekundzie mamy powiadomienia, a nasze myśli pędzą szybciej niż nasza intuicja. Przypomnij sobie te dni, kiedy spacerowałeś po parku, ale twój umysł był zagubiony w jutrzejszych zadaniach. Albo te rodzinne obiady, podczas których twoje myśli dryfowały ku przeszłym żalom. Stoicy uczą nas, że dzień dzisiejszy jest darem. Po co więc marnować go na zamartwianie się przeszłością lub przyszłością? Bycie obecnym to nie tylko zwracanie uwagi na otoczenie. Chodzi o prawdziwe doświadczanie życia, delektowanie się posiłkami, słuchanie przyjaciół i odczuwanie wiatru na twarzy. Porzuć wczorajsze żale i jutrzejsze obawy. W wielkim bałaganie życia to małe chwile, zszyte razem, definiują nasze szczęście.
Numer 6. Pielęgnuj wewnętrzne bogactwo. W dobie popularnych kanałów na Instagramie, YouTubie czy TikToku i ciągłego pokazywania bogactwa łatwo jest zrównać ilość zarobionych pieniędzy ze szczęściem. Jednak, jak zauważył Seneka, biedny jest nie ten, kto ma za mało, ale ten, kto pragnie więcej. Prawdziwe bogactwo to nie sportowe samochody czy markowe ubrania. To zadowolenie duszy, bogactwo doświadczeń i skarb wspomnień. Stoicy przypominają nam, że choć dobrze jest cieszyć się luksusami życia, nie należy na tym opierać swojego szczęścia. W końcu to historie, które utkaliśmy, a nie zgromadzone przez nas dobra, mają prawdziwe znaczenie. Numer 7. Ogranicz media społecznościowe. W dzisiejszym świecie z każdym polubieniem czy komentarzem uzależniliśmy się od zewnętrznej walidacji. Rozważmy jednak tę mądrość Epikteta. Człowiek nie martwi się prawdziwymi problemami, ale swoimi wyobrażonymi obawami związanymi z prawdziwymi problemami. Czy to nie dziwne, że pozwalamy malutkim ikonkom na ekranie dyktować nasz nastrój? Stoicyzm wzywa nas do czerpania energii z wnętrza. Poczucie własnej wartości nie powinno być mierzone siłą przebicia social medii, ale osobistymi wartościami, działaniami i charakterem. Następnym razem, gdy twój post nie zyska oczekiwanej popularności lub ktoś napisze ci złośliwą wiadomość, pamiętaj, że twoja wartość nie podlega publicznemu głosowaniu. Jesteś swoim własnym sędzią i ławą przysięgłych. Numer 8. Zrozum i zaakceptuj swój los. Życie z jego niezliczoną złożonością jest mieszanką naszych wysiłków i darów wszechświata. Czasami pomimo naszych najlepszych posunięć wynik nie jest na naszą korzyść, ale zamiast grzęznąć w tym, co nie poszło zgodnie z planem, stoicyzm zachęca nas do przyjęcia tego, co mamy na talerzu. W końcu najbardziej wciągające historie często wyłaniają się z najbardziej nieoczekiwanych zwrotów akcji. Numer 9. Służ innym. Żyjemy w świecie pełnym możliwości dokonywania zmian. Jak przypomina nam Seneka, wszyscy jesteśmy związani partnerstwem. W stoicyzmie nie chodzi tylko o osobiste oświecenie, ale także o rozwój społeczności wokół siebie. Pomagając innym, nie tylko wzbogacamy ich życie, ale także nadajemy sens naszemu własnemu. Niezależnie od tego, czy chodzi o pomoc sąsiadowi, wolontariat, czy po prostu bycie przy przyjacielu, gdy nas potrzebuje. Każdy akt dobroci odbija się echem we wszechświecie. Pamiętaj, że nie chodzi tylko o prosperowanie w pojedynkę, ale o podnoszenie innych na wyższy poziom. Numer 10. Zastanów się, przejrzyj i dostosuj. Tętniący życiem świat rzadko daje nam chwilę wytchnienia. Jednak jak zauważył Marek Aureliusz, szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli.
Regularna refleksja jest zwierciadłem naszej duszy. Poświęcenie chwili na introspekcję pomaga nam zrozumieć sens życia. Zidentyfikujmy nasze wzorce, wyrównajmy nasze ścieżki i odświeżmy nasze perspektywy. Potraktujmy to jako regularną aktualizację systemu w naszym życiu. Zastanów się nad swoimi działaniami, ucz się na błędach i świętuj małe zwycięstwa. Rozumiejąc siebie, kreujemy sobie drogę do prawdziwego szczęścia i spokoju. W tych 10 zasadach nie chodzi o to, by być pozbawionym emocji lub zdystansowanym. Chodzi o chwytanie teraźniejszości i prowadzenie życia pełnego celu i głębi. Gdy zamykamy tę pouczającą podróż przez uświęcone korytarze stoicyzmu, nie mogę powstrzymać się od refleksji nad tym, jak te odwieczne zasady wydają się tak dobrze pasować do naszej szalonej, współczesnej egzystencji. To tylko pokazuje, że niektóre prawdy są naprawdę ponadczasowe, prawda? Mam małą prośbę. Jeśli znalazłeś dziś choćby uncję wartości, odrobinę oświecenia lub po prostu spodobał ci się nasz wspólny czas, rozważ zasubskrybowanie, polubienie filmu oraz zostawienie komentarza, abyśmy mogli dotrzeć do większej ilości zagubionych ludzi i im pomóc.